Cześć siemaneczko, ogólnie sprawa wygląda tak, że gramy na mapie y, Niemcy i w sumie, w sumie zaczęliśmy już fajnie, bo mamy spoko broni, Night, Night Ridery, Ceki, Dragona, to wszystko w jeden dzień w sumie ogarnęliśmy. Może baska jeden na jeden jest, ale coś z tego będzie. Możliwe, że zaraz pójdziemy na jakiegoś łatwego małego rajdzika, bo pasuje coś zrajdować, żeby jakieś temy zyskać. No i co, no mogę powiedzieć, że będę teraz raczej tutaj grał, bo fajnie się gra na, na takiej wanilce, bo nie jest to serwer pay to win, nie? I dlatego. Jak będzie jakaś akcja, no to się, to się zobaczymy, więc no, nara. Dobra, ogólnie sprawa wygląda tak, że to jest nasza baska, taka klitka jeden na jeden. I mamy coś takie, takie temki jak na razie. W sumie na ile to jest, ile graliśmy tak, Patryk? Godzinkę? Dwie?
Eee, pół godziny.
Nie no, pół godziny, nie, trochę więcej. Pokaż co tu mamy jeszcze.
Nie, z godziny.
O, Dragona, ile? Pokaż wszystkie te.
Eee, czekaj, zrobię tak.
No i w sumie mam jeszcze ceki, więc no, teraz idziemy pewnie jakiegoś małego rajdka. Więc widzimy się przy rajdzie, jak ogarniemy jakąś baskę albo coś, więc ogólnie sprawa wygląda tak, że podobno, no, tu są chyba te dwa, no, takie dwie szafy, daj Patryk cekę. Postawię to. E, powinno paść w sumie na jedną, jeśli stawię tutaj. Ale tak pewnie tu nic nie będzie obstawiając. Ty, Explo, ile gra... Co?
Co tam było?
Mam cztery Explo, Night Ridera i Saberkę full.
A Night Rider full?
Tak, no w sensie no, nie, pusty w sumie. Ale Z.
Ale Night Rider, chłopie, to jest polski survival.
Mamy, skoro mamy Explo, to idziemy jeszcze tamtą górkę znajdować. No jest. Dobra, ogólnie e, idziemy tą baskę walnąć. Ej, ona chyba od dachu jest walnięta. No to dupa. W sensie tak mi się wydaje.
Serio?
No to nie mam jak bić. No jest słaby. Bo teraz pytanie, czy ona jest walnięta od dachu? Ona jest tak walnięta cała od dachu. Dobra, musimy innej szukać. Chodź, idziemy w przygodę. Nie mamy takie coś.
E, zobacz, czy jest jakiś team większy. Najwię... O kurwa.
Trzyosobowy.
Największy team na serwerze to jest trzy osoby.
Bo to by był rajdzik na on. I to jest kuźwa plan. Czy robimy to, czy nie? Bo mamy w sumie siedem C.
Ej, dobra, jeden, jeden teammate team wyszedł. Jeden teammate wyszedł, by the way. Mamy dwa na dwa.
Lecimy na baskę. Dawaj. Robimy to.
Dobra, dawaj. Raid online na polskim survivalu, S?
Z czego nie mamy skilli niczego.
Iza. Się od razu kłaść, okej?
Dobra, walimy środek ceki od razu.
W środek?
No. Czekaj, ściągnij, bo jedną postawiam. Patryk jedną.
Czekaj, to ja wezmę, wezmę jedną.
Dawaj. X D.
Drewniana szafa, ale tu wciul jedzenia. Przyda się. Ale gdzie tu są typy? Ty, bo ja homa nie mam, ja nie pójdę na homa.
Przecież jak chodzą, ja, ja, się, ja się kładę. Ej, patrz! Tam są drzwi jakieś metalowe.
Ej, dobra, tu jest pełno rzeczy otwartych. A wiesz, że tył jest zrajdowany, jest otwarty? <laughs>
X D. Ja pier...
A nie, bo tu jest, nie da się wejść, bo to jest tył mapy.
My jesteśmy...
Ej, wpierdzieliłem się. Nie wyjdę stąd. Ale przypał.
Nie.
<laughs> Dobra, idę homa. Dobra, ogólnie walimy baskę. Wal. Ma jeszcze jedną. Mówiłem? O kurwa.
O kurwa.
Dwa augi full.
Czekaj. Odsuwajcie.
Tutaj nie, tutaj na ziemi postaw. Na ziemi.
Ej, ceka mi przez ciebie znikła.
Na ziemi.
Dobra.
Jocu, odsuń się. Ale pierdolnie. Aha.
Dobra, odsuń się. Walnijmy jeszcze raz.
No.
Ja, i tak augi już. Chłopie, odsuwaj.
Tutaj blisko, bliżej drzwi walnij. Dobra, dobra, git jest. Co kurwa? Ile bandaży?
O kurwa.
Ile dodatków? S.
Ej, gasmaska może mieć na safe zona.
No to jest.
Full e, drama.
Dobra, ogólnie lecimy jeszcze tą baskę drewnianą walnąć. Zobaczyć, czy coś w niej jest. I w sumie jesteśmy na plus. Mam tyle dobrych itemów, że to jest szok. S. Dobra, wal. I cyk. Wal kolejną. Ile ci tak zostało?
E, jeszcze jedna.
O kuźwa.
O, Jackhammer.
Serio?
Ale w sumie to gówno.
No to... Masz
Help.
Kinda masz. Namierzają w ciebie.
No to help.
Wyskoczył jeden. Wyskoczyli na ciebie.
Zginąłem.
Ja pierdolę. Ale przypał masz.
E, Full Night Rider w dramie. Proszę się jebać.
Ja im chuja zrobię.
Ale co oni robią? Ale wiesz, że to są V I P-y, więc pay to win.
To, to jest totalne pay to win.
Napiszcie pay to win. To nie jest już takie pay to win jak na P L cztery.
<laughs>
To jest pay to win, chłopie, na polskim survivalu. Biorę Dragona i rozpierniczam pelkę.
Za mało ammo.
pięćdziesiąt ma.
Ale procent?
E, trzydzieści.
No to nie rozwali. Ale może spróbować. Dobra, idę ich spróbować co zabić.
Ja idę z saberką.
Wyskoczyli, wyskoczyli.
Ej, mamy, wezmę skirkę przy okazji, okej?
Dobra. Widzę ich. Tankuję helkę.
Mam dwie skirki, także mamy dwie próby. I biorę saberkę, będę ich ściągał zaraz. Ej, spróbuj ich ściągnąć.
Leży.
Ładnie.
Nie, w działku jest.
Tak, siadają pedały, siadają.
Kuźwa, uleczył się. Dobra, ja mu nie mam. Dobra, zabiję ich indem. Uciekam. Ha, ale akcja. Oj, bycz. Dobra, uciek uciekłem do bazy.
Unlucky.
Tej starej naszej. Drony są gdzieś nade mną.
O nie, on się, patrzy się tam.
To Patryk, mówisz, czy zaskakuje, czy nie, okej? Oła! Dobra, ja pierdolę. Pay to win. Pozamiatane. Jestem na homie. Mam bulldoga. Patryk, gdzie on jest? Na bazie jest, czy jak?
Nade mną są debile.
Zabiłem.
Ładnie.
Ej, on jest za tą helką. Zdążę go zlutować.
Ej, lądują, dobra, będę ich strzelał.
Mam full auga.
Oni mają downa, lądują.
No i jest. Mam auga. Saberkę wszystko mam. Dobra, łatwo. Idę do bazy to odłożyć. Ja lubię.
Jakbym miał matamkę.
Leży jeden. Jeden na dachu leży.
Czysty skill jest numer osiem.
Jednego zabiłem.
Tak?
No. Zanim się tepną i pozbierają.
Gdzie na dachu?
U nas na dachu. Na bazie. Dobra. Kosmiczny zabił jeszcze Preutiona, czegoś tak. I mamy full auga kolejnego. Więc... Ej, Patryk, górka.
Plecy dostałem, super. E, mój lód, mój lód, mój lód, ładnie.
Leży.
E, ty to idziesz zlutować?
Właśnie chyba idę.
To dawaj.
A jeszcze ktoś żyje?
Nie, zabiliśmy ich.
Wszyscy leżą.
O, wszyscy.
No to idę to lutować na spokojnie. Ez. To jest akcja kosmiczna loka z itami najlepszymi. I ja próbuję na nich wyskoczyć. Ale są wkampieni pewnie w, w obydwoje.
Dobra, dobra. Dobra, możesz wyskakiwać, wyskakuj.
Dobra, pompa.
Nie! Zlagowało mnie. Nie wyszłem.
Wyszłeś. Ale kampią z pompami, dobra, to nie ma sensu.
Tak?
Zwijam.
Dobra, dobra.
Nara.
User disconnected from your channel.
Dobra, szczerze, zwijam serwera, to totalnie, a totalnie nie ma sensu, jak oni tak kampią z pompami we trójkę. To tylko bym potracił itemy. A szkoda tego potracić takich itemków. Dobra, i zwijamy serwerka. Dziękuję i do widzenia. Do zobaczenia.